No, zaczynamy naszą przygodę. Murzynowo. To jest mój brat, Gamsik. Swiss. Pomachaj Swiss tutaj. No i Kiszonek. Okej, o, teraz go widać. O, jest są mięśnie. <laughs> O, o, jest moc. A tam jest za nami Puszcza Notecka. Jak tam się idzie?
Elegancko.
Kiszon, wszystko ok?
Jest git.
Gamsik?
Po miesiącu w tych lasach naprawdę
Znaleźliśmy kolejne miejsce na nocleg. Jakie jezioro? Piersko, Piersko, o właśnie. Tu. Tu się, tu się kimniemy.
Brygada R R.
Kolacyjka. I jutro znowu. Do zobaczenia. Zarąbiście kumkają.
W nocy zaczną dopiero.
Czas na kolacyjkę. Tu się robi. Szef kuchni poleca.
Żaby, <laughs> żabiutka. W wodzie z bagna. Przysmak wędrowców.
Idziemy zobaczyć, co dalej tu się dzieje. O, Swiss już padł. <laughs> Nie przeklinaj ty.
Żaby. Dzieci, dzieci będą oglądać, uczyć się.
Holy shit! Na filmiku tak, tak nie ma tego, nie? Odczucia.
Nie.
Tu już musimy być po tej stronie.
To co, może jesteśmy na tym?
Bardziej tak, bardziej tutaj.
Tu, tu już możemy być, nie?
Mhm.
No ale pięćdziesiąt osiem jest tylko...
Czyli my musimy i tak y, wyjść za tą górkę i od razu w lewo.
No ale też by było blisko w ogóle do tej przesieki, dochodzimy do tej, nie?
Ta główna droga to jest
No. No tak za chwilę nie, no tak z dwa kilometry może nawet, nie?
mniej.
No dobra. Idziemy na razie jeszcze.
Musimy iść prosto, nie? A kierunek jaki jest tutaj?
Kierunek jest już fachowo ustały. Eee. Azymut czterdzieści pięć.
Dziś staliśmy trochę wcześniej. O, daleka trasa przed nami. Wszyscy już się krzątają. Podstawa, filtracja wody. Wstępna filtracja. Tylko Kiszon jeszcze w namiocie leży, ty. Nie, też już się tam ogarnie. Wydmy. Teren zaczął być nieźle górzysty. Te wydmy nas wykończą. Co?
Są tory?
Nie ma. Woda nam się kończy. Dzisiaj nocleg nie przy jeziorze, więc mamy każdy po dwa litry wody. Ale jest nadzieja, bo się zbliża deszcz. Będziemy łapać deszczówkę.
Pięknie.
Oto półmetek naszej wyprawy. Tory kolejowe.
O, a jest, jest ciężko, no.
Nastroje, nastroje zajebiste.
Masz wodę? Nie masz. Masz, masz.
Idziemy dalej, nie?
Strzelimy sobie kawkę, brat?
I to dzisiaj.
Kurde, należy nam się. O, jeszcze z parę kilometrów trzeba zrobić dzisiaj. Ominąć Wrzecin, nabrać wody, bo jednak nie pada. Mimo tej pogody, która się wydaje, że ma padać, to nie pada.
Ale błysk.
Ale błyski. O! Lekki deszczyk nas dorwał, ale się zrobiło wiele przyjemniej. Idziemy szukać miejsca na biwak. Kolejny nocleg nad jeziorem Pustelnik.
No fajowo, no. Znowu jesteśmy. Dzisiaj nie miało być wielkich górek, a wyszło jak zawsze.
Podaj, że to jest Wychodnia Góra.
Przepaść w dół, kurde.
Sam możesz podać.
Wychodnia Góra.
Ale jeszcze nie jesteśmy na szczycie.
Nie. Ja będę pierwszy.
Zostało parę.
Idziemy na górę. <laughs> Puszcza Notecka nawet może poszczycić się takimi widokami. W planowanym miejscu, gdzie chcieliśmy wziąć wodę z jeziora, okazało się, że jezioro jest całe porośnięte trzciną. Nie ma jak dojść do wody. Znalazłem miętę, o, do herbatki będzie. Więc musimy iść do następnego zbiornika wody. Idziemy taką rzeką, która pamiętam kiedyś to jeszcze był rwący potoczek, teraz jest cała wyschnięta. O, no tutaj będzie ostatnia, ostatnia baza, ostatni nocleg. Teren zarąbisty, cisza, spokój. Humory.
Dziewięć, ponownie dwa, jedenaście, sześćset, cztery razy, cztery razy sześć.
Planowanie trasy na jutrzejszy dzień i do domu. Niestety. Ostatnia noc za nami. Dzisiaj się spakowaliśmy. Zbieramy się do dalszej drogi. Ostatni punkt Oborniki. Jakieś piętnaście szesnaście kilometrów. I niestety powrót do cywilizacji.
Cywilizacja to zło.
Panowie, uśmiech tutaj, pomachajcie do kamerki.
Cywilizacja to zło.
Ostatnia prosta.
Tym oto sposobem dotarliśmy do cywilizacji. Koniec puszczy. Zaczęły się pola. W oddali widać wioskę. Także żegnamy las. Właśnie dotarliśmy do celu, jesteśmy w Obornikach. O, udało się, czekamy na transport do Poznania. Tu jest ekipa. Pomachajcie tutaj ładnie do kamery. Yeah.